Jasna Góra, Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej, jednocześnie Matki Bożej Królowej Polski, to przede wszystkim miejsce codziennej modlitwy za naszą ojczyznę. Codziennie msza o piętnastej trzydzieści, czy apel jasnogórski to czas szczególnej modlitwy w intencji właśnie Polski, w intencji narodu polskiego, tych wszystkich codziennych spraw, bolączek, które wszyscy doświadczamy. Dzisiaj szczególnie właśnie pamięć ofiar i modlitwa w ich intencji towarzyszy właśnie i tej mszy, i apelowi, ale także innym mszom świętym odprawianym właśnie tu u stóp Matki Bożej Królowej Polski. A warto zauważyć, że też w tym roku mija dokładnie dziewięćdziesiąt lat, kiedy właśnie oficjalnie przez Watykan ten tytuł Matki Bożej został potwierdzony. Więc tym bardziej tutaj właśnie Matce Bożej Królowej Polski polecamy także te trudne sprawy, także i tą ranę, jaką jest ta katastrofa, która pięć lat temu wydarzyła się i do dzisiaj w jakiś sposób ma swoje reperkusje i konsekwencje w życiu naszego narodu.